Hej, cześć, jestem Haksiu i witam was w pierwszym sezonie Minecrafta na modach. Jeżeli chodzi o nazwę serii, to możecie ją wymyślić w komentarzu, dajcie jakieś fajne propozycje i na pewno jakąś użyję. Jeżeli chodzi o mody, jakie tutaj są, jest tutaj około czterdziestu modów. Mniej więcej je tam wybierałem, nie patrzyłem, co w nich jest, tylko tak mniej więcej czy działają tylko. Więc myślę, że naprawdę się wam spodoba, jest dużo fajnych rzeczy. No i też tak naprawdę nic o tych praktycznie modach nie wiem, więc będziecie mogli ze mną to również odkrywać. A więc co, ja sobie w takim razie tworzę w single player nowy świat, nazwijmy go Minecraft na modach. E, oczywiście survival, wszystko zostawiam tak, jak tutaj jest. Jak widzicie, seeda też tutaj e, zostawiam takiego losowego. E, no i w takim razie lecimy, więc zapraszam do oglądania. E, no i w takim razie możemy e, zaczynać. E, jak widzicie, tutaj już latają jakieś pierwsze nowe mobki e, i wszystko sobie odkryjemy, więc myślę, że na początku to jeszcze, co to jest? To jest jakaś jeszcze małpa w ogóle. Nie wiem, czy one mnie będą bić, więc e, na razie w takim razie po prostu zobaczmy tutaj po okolicy, co tutaj jest. Tu mamy jakąś jaskinię. Okej, dobra. Zetnijmy po prostu na początku może drewno. Jest tutaj też mod na pewno na to, abym po prostu szybciej to ścinał, ponieważ takie rzeczy właśnie jak ścinanie drewna to jest chyba najnudniejsze, co może być. Mam tutaj też właśnie moda na to, więc wszystkie craftingi mogę wam sobie mniej więcej pokazać. Patrzcie, ile tych modów tutaj jest, ile rzeczy przeróżnych tutaj jest, nowych bloków i tak dalej, więc naprawdę tego jest masa. Nowe moby są i tak dalej. Chyba pięćdziesiąt modów jest nowych, e, mobów, co, przepraszam, mobów nowych. Mm, tutaj mamy jeszcze jakieś dock inventories. No, zobaczymy, jak tutaj się będzie grało. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym. Mm, dobra, weźmy sobie jeszcze od razu tutaj podstawowe rzeczy. Lecimy do jaskini. Ogólnie, jeżeli chodzi o mody, one są na jeden osiemnaście jeden, na takiej wersji jestem. I z góry wam mówię, że nigdy nie grałem na tej wersji, w sensie nie, nie na single player nie grałem, nie wiem, jak tutaj wygląda generator map. Widzę, że no naprawdę się zmieniło, przynajmniej takich nigdy nie widziałem, e, więc, e, więc, więc, więc zobaczymy, jak to będzie. Jest też masa nowych struktur, e, ile nie pamiętam, e, bo, bo nie liczyłem, tak, nie patrzyłem, ponieważ nie chcę sobie, nie chciałem sobie nic spoilerować jakoś za bardzo, e, więc e, zobaczymy po prostu, jak to będzie. No jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły, co mógłbym zrobić w jakimś odcinku, no to dajcie oczywiście znać, może akurat taki pomysł wpadnie i jakieś wasze <laughs> zadanie, można powiedzieć, wykonam. Zobaczymy. Dobra, myślę, że możemy stąd już zmykać i wiecie co, ja od razu może, wiecie co, spróbuję zabić tą, bo tutaj co to jest? To jest, właśnie już miałem bić jednego mobka, a i właśnie go uderzyłem, ale telefon mi zadzwonił i z niego tylko exp mi wyleciał. Tutaj jeszcze coś jest, nie wiem, co to jest takie malutkie w ogóle, co nie? No ale też widzę, że z tego nic na razie nie wypada. Małp wolę nie bić, one są przyjaźnie na razie do mnie nastawione, więc ich bić nie będę. I wydaje mi się, dobra, wiecie co, zeksplorujmy może na samym początku tą jaskinię, tylko gdzie ona była? Ona chyba była trochę wyżej, tutaj jest, dobra. Sobie zeksplorujmy, przynajmniej spróbujmy, bo okej, mamy tutaj taki, o właśnie, minimapkę mam, więc tutaj też widzimy trochę, ja sobie, czekajcie, z tego będę bił, okej, dobra, oj, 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 dobra, tutaj jest już creeper, nie, wiecie co, odpuśćmy sobie może jaskinię teraz i po prostu pozwiedzajmy trochę świat, zobaczymy, co tutaj ciekawego znajdziemy.
Ty, ale kanion tam jest, widzicie to? Aż jestem ciekaw, co... Kurde, powiem wam, że nigdy nie widziałem, jak się renderuje taki świat, bo tak jak mówię, nigdy nie grałem na jeden osiemnaście jeden w Minecrafcie. E, więc zobaczymy, czy to wszy-, czy wszystko będzie działać, czy nie będzie żadnych bugów. Oczywiście, jeżeli chodzi o te sezony, to ile one będą trwać, nie wiem. E, zobaczymy, jak się będzie grało po prostu. E, co tutaj mamy? Tutaj mamy jakąś... To jest chyba... To jest ten? To jest Emerald? Tutaj Emerald by był? No nie wiem, może się coś zmieniło i zginę zaraz. Zapomniałem, że tutaj trzeba wolniej bić. Okej, tu mamy jakieś jaskinie i chyba w jeden osiemnaście jeden, znaczy od jeden osiemnaście są nowe jaskinie, więc mm, też się ogarniemy. Tak, to jest Emerald. Ja mam bardzo mało H P, zapomniałem, bo ja mega dawno nie grałem na żadnym survivalu, e, więc tutaj też utrudnienie, bo teraz muszę jakoś ogarnąć jeszcze jedzenie sobie, muszę pamiętać o tym jedzeniu. Mm, więc sobie tutaj na razie zbierzmy żelazo. Dobra, i wiecie co, bo ja mam bardzo mało H P, e, żeby tutaj nie zginąć przypadkiem, e, to ja sobie zapiszę tutaj te kordy, w sumie mam już zapisane cały czas pod minimapką. Ojojoj. Kurde, zapomniałem, bo ja, ja ogólnie, kurde, ja zginę zaraz. Ja ogólnie jestem przyzwyczajony do takiego e, serwera Minecraft, na którym mm, głód no jakby spada, co nie? W sensie, e, w sensie życia się nie traci od upadku, no i jestem przyzwyczajony do tego, ale widzę, że tutaj mamy już pierwsze owocowe drzewo, tak, są tutaj owocowe drzewa, mm, więc sobie e, zetnijmy to może w ten sposób będzie szybciej, ok. Mm, I liczmy, że tutaj nam coś wypadnie, jakieś jedzonko. E, nie wiem, co to jest za drzewo, więc okej, co to jest? E, mango, dobra, mango ile nam doda? Okej, no mango nam doda jeden, więc my musimy to mango zebrać. Okej, jeszcze jedno. I chyba jeszcze jedno, tak, okej, dobra. Fajnie, że to wypada ogólnie i tu mamy... Okej, mamy też e, już sadzonkę mango, więc też będziemy mogli sobie posadzić ją. Dobra, wiecie co, niech to sobie tutaj opada, a ja w tym czasie pozbieram trochę tego drewna, bo na pewno drewno nam się przyda. E, cyk, okej. E, I tutaj jeszcze mamy, widzę, i tu mamy jeszcze jakieś obok, znowu, e, jakieś tutaj, e, nie wiem co to jest, zaraz sobie zobaczymy w takim razie. E, jest parę nowych drzew z jedzeniem, więc też mm, takie, nie wiem czy to ułatwienie można powiedzieć, urozmaicenie bardziej. Co my tutaj mamy, co z tego wypada? Coś żółtego, może cytryna? Nie, czy cytryny rosną na drzewie? Chyba nie. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Eee, tak, cytrynka, więc sobie ją zjedzmy i ona też jedno dodaje. Okej, i tutaj mamy od razu już, widzę, że więcej i teraz tak, e, tu są jabłka chyba, to wygląda na jabłka, tak, dokładnie, to są jabłuszka, mm, czyli mamy już tak, mamy apple, mango, e, i jeszcze to będziemy mieć, więc też sobie teraz ogarniemy też, oj, nie ten klawisz, poeksplorujmy trochę tutaj, ale myślę, że tutaj się gdzieś osadzę, mm, może w tej górze, co byliśmy na początku, bo e, powiem wam, że fajny dosyć teren. Mm, czy tutaj coś będzie? Tu mamy jakiś co? Tu mamy pszczołę, dobra, pszczoła nas nie interesuje na razie i tu mamy znów jakiś kanion. Ja sobie przepalę te mm, żelazko i wiecie co? Tak, przepalę sobie żelazo na, na początku. Crafting, piecyk i wrzucamy tutaj żelazo.
E, I robimy tak, tak, to się tak robiło. E, w ten sposób, bo drewna mamy teraz tak naprawdę pod dostatkiem. E, no a tak jak już mówiłem, zrobiłem, ogarnąłem tego moda, żeby po prostu nie tracić czasu na takie nudne rzeczy. E, o właśnie, tylko że mi się skończyła ta, więc e, muszę teraz poczekać trochę. Ale mamy jedzonko. Ja się jeszcze wrócę, kurde, tutaj są te, ja się jeszcze wrócę e, tutaj i zobaczmy, czy one tutaj będą. To jedzonko bym pozbierał. Okej, tu mam w ogóle e, pomarańcze, e, więc e, tu mamy chyba to jest drzewo pomarańczy, chyba jakoś tak. E, to też by się przydało je zebrać, ale dobra, widzę, że tych drzew jest naprawdę sporo tutaj, więc można powiedzieć, że jedzenie mamy pod dostatkiem. A, i wiecie co? O, widzę krowy, dobra, widzę krowy też. Mm, więc też tutaj, myślę, że tutaj się gdzieś osiedlę właśnie, bo tutaj właśnie wszystko jest, tak widzę teraz. A pomarańczki nam ile dodadzą? Też jedno. Okej, mm, wiecie co, ja sobie zerk... Czekajcie, może tak, najpierw wezmę żelazo. Tutaj mamy muchę, tak? Mucha to jest chyba. E, więc spróbujmy ją zabić, czy coś z niej wypada? Chyba raczej nie, właśnie. Mamy gruszkę. Ej, skąd ta gruszka? Czekajcie. <gasps> Ja mogę zbierać stąd! Ej, dobra, ty, przy, po przypadkiem kliknąłem wcześniej, tak zastanawiałem się skąd, ale dobra, to w takim razie nie muszę ścinać tych drzew. Będzie można sobie pochodzić, pozbierać, dobra. To jeżeli chodzi o jedzenie, to mamy nieograniczone e, zapasy jedzenia, <laughs> można nawet powiedzieć, więc e, to fajnie, bo nie będą nam potrzebne żadne... O nie, pali się. Pożar, pożar, szybciutko, czy tutaj... Skąd to się tutaj pali w ogóle? A, to jest lawa, wiecie co? Dobra, to już sobie zgaśnie, tu sobie zgaśnie, tu sobie zgaśnie. Dobra, chyba w miarę bezpiecznie jest. Ale powiem wam, że sobie tutaj, o Jezu, zrobię sobie właśnie sikierkę i po prostu z... ten, zetnę te drzewa, bo... Oj, nie ten klawisz. Bo nie chcę, żeby mi się tutaj zaraz <laughs> świat, cały, cały las zaczął palić. A, swoją drogą też wiem, bo tak jak już mówię, mniej więcej tam patrzyłem na te mody, czy one działają. Jest masa nowych bossów ogólnie, to też będzie, myślę, że mega ciekawe, ale no to na pewno <laughs> na razie sobie z nimi nie poradzimy. O, są w ogóle jakieś stone rake, co to jest w ogóle? To się jak tworzy? Aha, to się w ten sposób tworzy. Okej. Nie wiem co to jest, sobie sprawdźmy. Skoro mogę to tak skraftować teraz, bo wydaje mi się, że to jest coś właśnie z tymi e, jedzonkami. Jedzonkami? Chyba, chyba jedzonkami. No chodzi mi o drzewa konkretnie. Zobaczmy, jak to działa, co to jest. E, Okej, to jest... Co, co to jest? E, chyba niezbytnio wiem, do czego to służy. Tak, chyba niezbytnio <laughs> wiem, do czego to służy, bo tutaj widzicie... A poczekajcie, a to... Tu wypada jedno. O, nowe, nowe jedzonko mamy, a jak tak zrobię, też wypada jedno. Nie wiem, do czego to jest. Czereśnie, właśnie, czereśnie. Czereśnie? Tak, czereśnie. E, więc sobie je weźmy, zjedzmy. One też chyba jedno dodadzą. One pół dodają. Ojojoj, to nie, to nie. Ogólnie się robi noc.
A jest trochę nowych mobów, nie chciałbym jakoś zbytnio zginąć, więc myślę, że będzie to odpowiedni moment, aby wrócić się tutaj i po prostu pójść sobie po, do jaskini. Ogólnie te odcinki będą mega po prostu luźne, no i też ogólnie będą streamy z tego. Właśnie, jest taka sprawa, jeżeli chodzi o Discorda, Discord się coraz mniej będzie już pojawiał na kanale. Dlaczego? Ponieważ nie sprawia mi takiej przyjemności i wolę po prostu nagrać coś z przyjemności, a na to jak już zacząłem, pomysł w ogóle wpadł mi, żeby to ogarnąć. O nie, tu są szkielety. Um, tu mam jeszcze węgiel, tylko zbiorę. No to miałem, od, bo ja trzy dni mniej więcej te mm, mody szukałem, tak, żeby one były ok i tak dalej. No i powiem wam, że od tych trzech dni tak mi, yy, tak bardzo chciałem sobie już zagrać w to, yy, że no mega się mi naprawdę takie coś yy, robi, a tym bardziej nagrywa, gdy mogę się właśnie podzielić i z wami, można powiedzieć, nauczyć tych modów. Mm, ale skoro mam węgiel, to ja sobie zrobię w ten sposób. Yy, I weźmy je tutaj do ręki i zobaczmy, co tutaj mamy. E, ok, mamy pierwszy węgiel, tak, węgiel, ok, dobra. E, weźmy sobie w takim razie ten węgiel, czy węgiel, żelazo. Też oczywiście jest na szybkie zbieranie tego żelaza i tak dalej, bo co to jest? Nie wiem, co to jest, no ale dobra, to chyba było te, to chyba były, jak to się nazywa? To chyba były liany po prostu. Mm, dobra, co? Nie, myślałem, że tam coś stoi, jakiś już mob. Mm, nie wiem, co to jest ogólnie, bo nie grałem w Minecrafta tego, tak jak już mówiłem. Więc nie, więc możecie mi napisać, ja chętnie właśnie jakieś rady czy coś e, ogarnę, bo no tak jak mówię, ja nie grałem nigdy na tej wersji. Okej, tutaj wyszliśmy, no to myślę, że można spróbować wejść tutaj na jaskinię do góry, bo tam była taka wielka jaskinia. E, I przede wszystkim właśnie, przede wszystkim sobie może postawmy... Co to było? Aha, tutaj są ptaki, dobra, zapomniałem o ptakach, nie? Nie wiedziałem, że emeraldy się mogą wygenerować właśnie już tutaj, bo jakby nie patrzeć, to to jest sto czterdziesty poziom, więc no tak trochę dziwnie. E, zobaczmy, ile tych emeraldów będzie. Są dwa emeraldy, ok. E, dobra, zobaczmy, co tutaj dalej mamy. Tu, ej, to oj, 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 oj. Tak nie robimy. Tak nie robimy, tak nie wolno spadać. E, ale widzę, że tutaj chyba nic nie ma, więc ja sobie wykopię to na spokojnie. Mm, cyk, dobra. E, mamy jedzonko. Właśnie, seta będzie trzeba też ogarnąć, ale to sobie zaraz tutaj poeksplorujemy. Ty, ale fajne. Jakie fajne. Dobra, e, nie wiedziałem, że tak się mogą wygenerować ogólnie jaskinie, ale niech będzie, że mogą. E, sobie jeszcze to wykopmy. To mnie bije? Okej, to mnie bije, jak na to stanę, skoczę, okej. Węgiel sobie pozbieramy, żeby, e, żeby już na potem mieć. Mm, żeby nie chodzić potem co chwilę do jaskini, potem węgiel, bo to no już trzeba na zapas <laughs> robić, można powiedzieć. Dobra. Czekajcie, co to jest? Taki... Co jest? Ty to spada? Czekaj. Gdzie?
Ale fajny, ty, ej, to mi się podoba. Okej, tu mamy zejście niżej. Pytanie, czy chcę. Dobra, spróbujmy, zaryzykujmy w pierwszym odcinku, chodźmy e, nisko. E, mhm, tu nic nie ma. E, no to w takim razie, skoro tutaj nie mamy nic, no to musimy sobie wejść do góry w takim razie. E, cyk, cyk. E, o nie, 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 nie. Nie, zostaw mnie. Nie, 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 nie. Dobra, ja sobie szybko muszę tutaj cyknąć crafting, ja sobie cyknę tarczę, o. E, to było tak? Jak się robiło tarczę? Nie, jak się robiło tarczę? Tak? Nie tak. E, jak się robiło tarczę? Czekajcie, tak? Tak, tak się robiło tarczę, dobra. Teraz chodź tutaj, kolego. Dobra, pięknie, nie ma kolegi już. E, a, wiecie co, z tą tarczą będę chodził, <laughs> się będę czuł bezpieczniej. Mm, to zróbmy... Oj, to jest woda, dobra, już trudno. Eee, chociaż nie, dobra, tak będę trzymał, bo mi to tarcza przeszkadza strasznie. Okej, tu mamy dalszą część jaskini. <laughs> Mamy mega dużo e, węgla. Oj, skończył mi się ten. Dobra, to jeszcze jeden crafting sobie postawmy. A, czekajcie, bo ja mam tutaj jeszcze kilof, dobra. <laughs> Zapomniałem, że ja tu mam jeszcze kilof. Dobra, to i tak niech to się przepala. Mm, a idziemy dalej w głąb. Właśnie, tutaj nic nie ma niestety. E, więc ogólnie trzeba będzie znaleźć jakieś miejsce ciekawe. E, na minimapce tutaj mam, jak się powiększało minimapkę, to jest dobre pytanie. Dobra, no nie wiem jak powiększyć tę minimapkę, ale widzę, że mniej więcej tutaj nic nie ma więcej. Mm, więc tak, sobie to weźmiemy już i lecimy ogarnąć w takim razie jakiś domek chyba pierwszy, albo miejscówkę może bardziej, mm, bo domkiem tego nie będzie można nazwać. No to lecimy w takim razie do góry. Czego z tego kapała właśnie woda? Czy mi się zdawało? Chyba mi się zdawało. E, w każdym razie tutaj zostawię pochodnie, aby wiedzieć, że tutaj już byłem i nie ma po co tutaj już przychodzić, więc lecimy. Okej, widzę, że akurat tutaj noc zacho- czy zachodzi, że księżyc sobie ucieka, więc idealnie wyszliśmy, można powiedzieć. No i teraz tak, pytanie, gdzie chcemy jakiś pierwszy domek ogarnąć? Mi się wydaje, że... Zobaczmy jeszcze tą polanę przede mną tutaj, która jest. Więc czy ja tutaj wskoczę do tej wody? Hmm, zaryzykować? Zaryzykuję. To skoczę? No, blisko było, powiem wam. Dobra, lecimy sobie do góry. Co to jest za blok? Tu widzę, że mamy nowy blok jakiś. E, przynajmniej ja go pierwszy raz e, widzę. Zobaczmy, co to będzie za blok. E, czekajcie, zróbmy w ten sposób. Niech to się szybko wykopie. Ok, i co my tutaj mamy za blok? Jakieś nowe bloki możemy tworzyć. Mm, nie wiem, czy to jest dodane w modzie jakimś, czy w Minecrafcie po prostu. E, bo tak jak mówię, no ja nie grałem w Minecraft jeden osiemnaście nigdy. Ok, widzę, że mamy tutaj dynię, to też je sobie od razu weźmy, bo dyni potem już możemy nie zobaczyć. E, Okej, tutaj ciekawa dziura, czy tam coś jest? Ty patrzcie, tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest.
Co jest, ty? Że coś takiego w Minecrafcie występuje? Naprawdę? Tu widzę, że mamy jakiś znowu ten blok, więc go weźmy, bo nie wiem, jak on bardzo cenny jest. Dobra, który to jest poziom? To jest sześćdziesiąty piąty. Ja tu schodzę. Jest, a właśnie, zobaczmy, co to jest. Nie, nie wiem, co to jest. Może tu coś ciekawego będzie, ale widzę, że nie. Nic ciekawego poza tym blo-. Wow! Okej, dobra. Może być. Pierwszy odcinek, można powiedzieć, bardziej taki, żeby się przyzwyczaić i myślę, czy by tutaj nie walnąć sobie domku w tej skale, bo to naprawdę kozacko myślę, żeby wyglądało. Co mamy jeszcze jakoś, co to jest? To jest kruk, okej. Okay. Tu mamy kolejnego, tu mamy jakąś jaskinię, też sobie ją zobaczmy od razu. Jedzonko, jedzonko. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy w tej jaskini. A, ale wiecie co, może tak, nie będę teraz jakoś eksplorował, tylko zróbmy sobie może najpierw domek. To będzie, wydaje mi się, najbardziej sensowne. Dirta wywalmy. Mm, więc lecimy. Tak, i wiecie co, tutaj sobie walnę ten domek tam na górze, więc e, wejdźmy sobie właśnie tutaj już na górę. Okej, ty, co jest? Chyba jednak tu domku nie będziemy mieć, raczej na pewno nie. Dobra, ale wiecie co, ja sobie tutaj waypointa ustawię. Niech będzie wielka, e, wielka jaskinia. Okej, zobaczymy sobie potem. E, I lecimy w takim razie dalej. Zobaczymy, co tutaj jest, bo kurde, fajnie było, chyba że na tej polanie. No nie, wiecie co, ja się przebiegnę trochę do przodu i zaraz się e, widzimy. Okej, a więc widzę owce ogólnie, to też dobry znak. Ale widzę ogólnie, że to jest tylko jedna owca, więc trochę lipa. I chyba, że tutaj się rozbijemy po prostu, bo tutaj patrzcie, jest takie ładne jeziorko jeszcze. Ja sobie tutaj zapiszę waypointa i najwyżej sobie zaraz po prostu tutaj e, wrócimy. A ja jeszcze podejdę trochę do przodu. E, Okej, mamy niedźwiedzia, nie zauważyłem go. On jest do nas przyjaźnie nastawiony. Co jest? Okej, mamy nekrolog. Tutaj ogólnie widzę, że nie, nie wszystko straciłem. No dobra, mamy tutaj ogólnie kordy, <laughs> więc na nie jedziemy po prostu. No, myślałem, że będzie do mnie przyjaźnie nastawiony, a no jednak nie. Okej, widzę, że mamy shopa w ogóle tutaj. Więc trochę iks de, ale dobra. Okej, a więc jesteśmy już tak naprawdę praktycznie e, tu, gdzie zginąłem. Mam nadzieję, że tego miśka tu już nie będzie. Kurczę, jest tam. Mam to, <laughs> stoi na moich itemach akurat. Dobra, to co robimy? W takim razie trzeba by spróbować i tak wziąć. Okej. Trzeba by go ubić, co? Ubijmy go. Dobra, on jest ogólnie trochę mocny. E, dobra, w ten sposób wydaje mi się, że mi się go uda ubić. Tylko żebym do niego nie podszedł. I pyk. Dobra, gościa nie ma. Tu jeszcze coś, czekajcie, tu mi coś z niego wypadło, co mogę wyrzucić na chwilę. Niech będzie to. Weźmy sobie to z dołu i zobaczmy, co to jest. To jest...
Okej, to są włosy tego niedźwiedzia. Dobra, wiecie co? Nie będę... O nie, o nie, o nie. Oj, teraz się dużo spaliło, bardzo dużo się teraz spaliło, widzę. A, zapobiegnijmy może temu jakoś. Dobra, wstępnie chyba się mi udało opanować ten cały tutaj chaos. Tam się jeszcze pali, ale to już się może palić. A, no, lipa, lipa bym powiedział. Dobra, zjedzmy sobie. A, no i myślę, że postawimy sobie tutaj mniej więcej rzeczy. Myślę, że tutaj będzie odpowiednie miejsce, więc sobie cyknijmy w ten sposób. Nie to, tu sobie cyknijmy. E, dobra, jeszcze sobie skrzyneczki na pewno zrobimy, podwójną sobie skrzyneczkę. I wrzućmy tutaj wszystkie na razie itemy, które mogą, które mam po prostu w ekwipunku, które wiem, że mi się nie przydadzą. No i teraz tak, na pewno to sobie musimy wziąć, to sobie wziąć, to sobie wziąć, to sobie możemy w sumie wziąć. No i na razie chyba tyle, jeżeli chodzi o te rzeczy. E, no więc co, mamy już kolejną noc. No i co, to by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, kto jeszcze tego nie robi. E, no i dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takiej właśnie serii. E, będzie mi miło. E, no i co, to było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.